O, się gasi mi to. Idzie z tym nożem do tapet. No. No mimo. Siemaneczko, jestem Monares, a dzisiaj w ten, można powiedzieć, halloweenowy klimat wespniemy się po Home Sweet Home. E, trailer, który miał tu zapowiedzieć, jest na kanale. E, coś czuję, że będzie dosyć kiepsko jak dla mojej psychiki, ale rozpocznijmy to. Jest to pełna już wersja, kupiłem ją, bo tamta demówka była za darmo, więc no. Tutaj nie ma polskich napisów, więc well. Będziemy grać na angielskich. Może by były, aczkolwiek już nie, wręcz, ale nie będę sobie już tym zaprzątać głowy.
Faith, wake up. It's late, huh? You have to wake up.
Ja.
Okay. I'm getting up.
No.
Jane?
Może jeszcze posprawdzałem nawet w ustawieniach, czy są polskie napisy, ale niestety ich nie ma.
Last night was too much. Where the hell am I?
Aha, musiałbym do menu wejść. He. To nie podziękuję. Tab, netbook. Moving i tak dalej. To jedno zdjęcie tak mnie niepokoi. Dobra. Więc wiemy co i jak. Latarka. Flashlight. Q. O! Razem nawet nic nie mówi o tej latarce. To ciekawe. Hmm. Będzie dużo się na pewno <laughs> dziać. W środę będziecie mieli live'a z y, Layers of Fear. Ja się nie mogę wręcz doczekać. Mm, żeby już mieć to z głowy. Y, Ile będzie trwał ten live? Nie wiem. Mam nadzieję, że mój moderator, który jest na Twitchu, e, będzie. Tyle, ile będzie mógł. Fajne modły, ale podziękuję. Nie wiem, czy to jakiś czar mi nie daje do mnie. Odblokujemy kluczyk. E, a. Q, żeby wyjść. Okej. Pamiętamy, co się działo. Na shifcie możemy biegnąć. Więc no.
Hey, you.
Ja nie chcę ją znajdywać. Zdecydowanie. No chcę kuźwa znajdywać. O Jezu. Nie, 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 nie. Padaj. Proszę nas tym razem zrzucać do kosza worki ze śmieciami. Naprawdę, kurwa. Musimy iść tam. Jakby jakieś właśnie takie słowa były, to z góry sorry, to to z emocji jakby co będzie. A nie...
Where did she go?
Mi się też wydaje, że chyba nawet inny ma głos. Może coś tu pominąłem wcześniej. Ale chyba nie. <clears throat> Dobra. Fajnie, fajne dźwięki. Pominiemy. To nie możemy. Kuźwa mać. To będzie halloweenowy straszek naprawdę dobry. Halloween pełną gębą, bo będzie mniej więcej... No zależy ile, ale będę... Będzie tydzień tego Home Sweet Home'a. W sensie tydzień, że poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Mm, może i weekendy też. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to się wyrobię.
There you are.
Tu pamiętamy, co się stało.
Yes.
No się wróciła, no nie, na nas się wydarła.
What the fuck?
Kurwa. Trochę przestery są, więc sorry. Gdzie to poprawimy? Nie. Tu Jezu, jak pobiegła. E, poprawimy te przestery później. Nie, nawet, nawet się nie odważę. Ja się na ciebie nawet nie patrzę. To porwaruję to. Czekajcie, może trochę ściszę to. Tą gierkę. Żeby takich przeszczerów nie było, więc macie chwilową pauzę niestety. Mm, tak, żeby też nie za cicho. Dobra. Poszła? Poszła. Mm.
Need to find a way out of here.
No, to na pewno. <laughs> To spieprzać jak najdalej. Weź to. To pamiętamy, co się działo. Fajnie. Idziemy po szczypce tak zwane. Po wiadero. Dawaj ty. Dosyć głośno to wiaderko, <laughs> naprawdę. O kurwa. Teraz to musimy spierdalać jak najszybciej, bo ona chyba tu już idzie. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, szybciej, chłopie. Oj, ej, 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 ej. Spokojnie. Nie tak mocno. O kurwa. Musimy bablać się w tym? Naprawdę? Bo mi się nie chce bablać w tym. Co tu mamy? Może to jest jakieś nawiązanie do jakiejś gry. Możecie napisać w komentarzu.
Więc mniej więcej trzy odcinki sobie nagram na teraz. I je na szybko pomontuję, bo szczerze, że nie mam co teraz zagrać, jeśli chodzi o lapka. W sensie mam gry na jeszcze na telefonie, żeby móc coś porobić. No zobaczmy, jak to wygląda. Fajnie. A, ale no... No Halloween czeka, tak? Halloweenowe odcinki dla was. I się nie chowało? Nie. To nie w tym. To nie tu. <clears throat> Będzie ciekawy. To się chyba korzysta. Shit, shit. Ktoś tam korzystał z łazienki. Już? Rzygałaś się? Fuck. To jeszcze, że będzie ze mnie trup za chwilę. Co to mamy? Kida? Kida taka jakby? Taka kawa. Właśnie taką lubię. To się może nie dokładnie taką, ale jest podobna nazwa. Pamiętam, jak to się nazywa, najwyżej coś dodam. Może tutaj mój montażysta zadziała, może ja tak pomyślałem, bo ja tak jak Halloween, no to trochę musi być magii. Aczkolwiek jeszcze zobaczymy. Kurwa. To nie jest fajne. <laughs> E, jeszcze zobaczymy. Bo tak jak mówiłem, no, no musi to być kuźwa na szybko zmontowane. To robię dla was akurat w ten dzień. Jezu! Ten dzień, który już powinien być. Dobra, idziemy. Aż zobaczymy, może coś tutaj będzie. Co tu mamy? Tab. Może motorzysta to jednak pomontuje. Gwoździ nie nasypała? Chyba nie. Jak słychać. <clears throat> Hmm. Well, będzie ciekawy. Już? No gwoździ się nasypało. Ciekawa osobka. Przyjemna. No zamykaj.
Tutaj nie? Pewnie. Chodźmy tam, gdzie ona poszła. Chociaż jakiegoś dużego wyboru to ja nie mam. Bo... Mm. A nie, bo to tam muszę iść. Bo tak jak... Mm, wyjścia to my nie mamy. Z tego za bardzo. Ja wolę jeszcze nie biegać. Ze względu na tego shifta, który możemy biegnąć, ja wolę go zachować. Żeby później uciec jakby przed nim. Dobra. Używaj mi tego łoma jak najprędzej. Dalej, kuźwa. Właśnie, od góry byś kuźwa to dupnął, a nie tak powoli. Hmm. No, to ty nie powiesz, ja wiem, że jest tu niebezpiecznie, muszę spierdalać. Hmm. <laughs> Zobaczymy, jak to wejdzie. Fajne rury. Kurwa. Co ryczysz? To ci nie pomoże. Zabijanie. Zabijanie ci nic nie pomoże. No chyba poszło sobie. Hmm. Nie znam się na tych kulturach tutaj. Ale wolę może nie wiedzieć, jak to wyglądało. Mamy tutaj lalkę. Jakby co to może montażysta tutaj wam potłumaczy to wszystko. Montażysta może, będzie może, montażysta <laughs> będzie tutaj działać na tyle, ile będę mógł. No też zależy. O kurwa. Też zależy od ceny. Jak to pójdzie. <laughs> I też zależy, ile odcinków z tego będzie. O, to jest to. Ile odcinków, tyle... Tyle będzie kasy, nie? <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. No hej, idź tam sobie. Daleko. Kuźwa, jak mać. Spadamy stąd. <clears throat> O, nie fajnie. Zamykamy ze sobą, my jesteśmy kulturalni. W kwestii takiej. Mamy to. Uuu, kurczę. Spierdalaj do tego. Tutaj on coś mówi, nie? Że ona... Że wraca czy coś. A już tego nie mówi. Ojej. Ale będzie sranko. O kurwa, idzie to. No, szybciej, zaraz mnie wyciągnie pewnie z szafy, nie? W demo tego nie zrobiła, więc tutaj może zrobić. Idź, bo ktoś cię woła tam, tam. No i nie, tu nie, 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 no, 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 tam, tam, tam. Nie wiem, co ona mówi. Montażysta może wam przetłumaczy. Może go zatrudnię do tego kilka odcinków może. Grafika, ale to na spokojnie. Zależy, jak to ustawimy. <clears throat> No już poszła gdzieś? Dalej? Bezpiecznie jestem? On tym nożem to tapet tak kuźwa robi, że jakby była blisko. Nie chcę wychodzić, żeby mnie nie dziabła. Nożykiem do tapet. Ja mogę tu siedzieć, dla mnie to jest bezpieczne. Uuu. Ja pierdolę. Ej, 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 ej. Nie widziałaś mnie, że wchodziłem do szafy. Nie ma opcji takiej, wypieprzaj tam. Ojej, widzowie, to będzie zajebiście. Halloween, kurwa, pełną gębą. Ojeju. <clears throat> O, właśnie tak możemy się wydać, a nie ma jej tu. Kuźwa, ona gdzieś tu stoi. Właśnie. Holden.
O kurwa. No tak, ta myszka nie chce sami działać ze mną. Save. Ja się muszę zasejwować <laughs> przed śmiercią. A. O kurwa. Było blisko. Kurwa, ja się boję nawet chodzić tu. Nie wiem, czy światło na nią w ogóle działa, nie? Bo w demo to... Może zrobili tak, że na nią to nie działa. Światło, ale może tutaj w pełnej wersji już tak. Wiemy, gdzie mamy iść, ale jeszcze kibel zwiedzę. Może coś w tym kiblu... O właśnie, jakaś gazetka jest czy coś. Eee. No, nie więcej. Okej, zamknięte, czyli może nie wchodźmy. Jest kibel zajęty. Ale nie wiedzieć, gdzie ona jest. Kurwa. Dobra, jakby co, to się zamkniemy tu. Uuu, nożyk do tapet działa. <laughs> Ale będzie kurwa zajebiście, jak jest tu skuszy gdzieś. Ja już tu widzę łopsrał dosłownie. Prawe. Uuu, ja ryzykuję z tym wychodzeniem. Ona jest tu chyba. Ja zgaszę na wszelki wypadek. Tu zamknę to. Nie, nie będę ryzykować, że mnie zauważy. Okej, tam jest. Ale teraz nie wyjdę, bo wolę być ubezpieczony w tym temacie. Okej. Nie, nie wrócę do ciebie, jak taka jesteś. Bądź lepsze, to może comeback będzie, ale ja wątpię, że wrócę. Jak to się mówi, instynkt zachowawczy jest. Może zachować się twój instynkt morderczy. Przekucia mnie.
Kuźwa, jak ja się obawiam, że jak tak idzie, tak jak mi się obróci, to mogę być w dupie. Dookoła nie masz oczu, więc mogę być spokojny w tej kwestii. Nie wiem, czy ja mogę chodzić. Fuse. O kurwa. Teraz na nią, teraz na nią to zadziałało. <laughs> Zdecydowanie na nią to zadziałało teraz. W demo to ona nie zareagowała na to. Na to radio, a teraz zareagowała. Eee, więc mamy trochę przejemane. <laughs> Ojejciu. Ja już... Ja już nawet nie będę reagować na wszystko. Tak emocjonalnie, nie no, żartuję. Nie wiem, co ty mówisz do mnie. I to, ale odejdź. <clears throat> mm. Where is she go? Tam jest, dobra. Czy zdążę tu? <clears throat> No powiedzmy, że zdążyłem. W miarę. Tak mocno ryzykuję dosyć. Ale się udało. Tutaj mogę zaryzykować? Nie. Dobrze. Idziemy, zamykamy za sobą drzwi. Pamiętajmy, my kulturka. Dawaj to kuźwa wsady. <clears throat> No wiem, że jest niebezpiecznie, musisz wyjść, kuźwa. Czemu mi te trzy razy napisy dawali? Kuźwa. Pamiętajmy, że ona za chwilę to będzie wyłazić, jak będziemy to otwierać sobie, więc poczekajmy tutaj. O, teraz mamy coś. Rotmel amulet. Mhm. Jakiś amulet teraz mamy. Shit, here we go again.
No szybciej, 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 szybciej.
Faster, damn it, come on!
No właśnie, faster damn it, come on. Dobra. Nie. Nie drzyj się na mnie, kuźwa, kobito, oszalałaś czy co? Biegniemy. Biegnij jakbyś, nie wiadomo, jakby była promocja na K F C. E, e! E! Spadaj! Nie dla, nie dla psa kiełbasa. E! Uff. Wcześniej nam się to po prostu zablokowało i tyle, nie? No teraz lecimy dalej. Więc to już będzie nowość dla mnie. Hmm. Sobie sprawdzę, ile ja już tego mam, żeby też nie przesadzić. Eee, no, jeszcze troszkę możemy.
Hey, Tim. It's Dew.
No, fajnie.
What's up with you, man? I haven't seen you in ages. Hope you're doing well. Call me back so I know you're not dead.
Hmm. Więc tak nasz protagonista wygląda, to? To dosyć zasłonięty. Domek ładny. Jedzonko też ma, ciekawe. Tak widzę, było smażone jakieś, nie wiadomo co. Ładne ma mieszkanko. Kuchnia z pralką połączona, no. Zawsze coś. O, fajnie. Tutaj widzę, że e, upity był. Pił sobie. Papier do tego to. To jest jakaś linia. Tam nić. Nić przeznaczenia. Hmm. No, ciekawe, ciekawe. Jeszcze mam tą latarkę. Oh my god. Co tu mamy? Dobra.
Hey, Tim. It's Dew.
A to jest to samo.
What's up with you, man? I haven't seen you in ages.
Jesteśmy duchem po prostu, nie?
Hope you're doing well.
Bo wampirem. O.
Call me back so I know you're not dead.
Piece of Mystery Photograph. Czy ja wiem, czy to mystery? Ej! Kuźwa, to przecież było tu. A to kuźwa tak stać. To nie obchodzi. Mi się wydaje, że chyba to montażysta pomontuje. Jak się... Niech trochę... Niech się trochę sra ze mną. <laughs> Jeśli dla niego to będzie straszne. On tam będzie montować.
Bo jednak na Halloween chcę coś dobrego, a porządnego oddać. Jeszcze może jakiś kawałek zdjęcia będzie? O, fajna taka szafa. Więc myślę, że na tym miejscu zakończymy. Um, więc ja wam dziękuję za oglądanie i za chwilę będę kolejne dwa odcinki nagrywać, więc no. See ya.